Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Grecja, wyspa Thassos. Właśnie wchodzę na plażę Golden Beach. Uważam, że to jest najpiękniejsza plaża na tej wyspie. Piękny żółty piasek, który jest wygodny pod stopami, a parasole przypominają mi złote piaski. Obecnie turystów nie ma za wielu, ale zaczynają się powoli gromadzić. Sytuacja na świecie zaczyna się normować, więc ludziom brakuje relaksu przez duże R. Piękna plaża otoczona górami, no coś wspaniałego, tylko wypoczywać. Koniec maja, temperatura dwadzieścia dwa stopnie, więc już trochę ciepłości przyszło, przyleciało do Grecji, a my szybciutko przenosimy się na inną plażę, tą spokojnie opuszczamy i szybko warto było pojechać. Zobaczcie Państwo, co przed Wami. Zaraz się ukaże, jeszcze chwileczkę i momencik i pan z panią zacznie się kręcić. Ja oczywiście żartuję, tu już plaża Marible, ludzi, ludzi dużo więcej. Tutaj nie znajdziemy wolnego leżaczka. Nie powiem Państwu, jaki jest kolor wody, gdyż większość płci pięknej może się na mnie obrazić, że nie rozpoznaję kolorów. Na chwilę pozostawię Państwa, żeby podziwiali uroki Grecji przy muzyce. Już opuszczamy plażę Marible i przenosimy się na środek transportu, którym dostaliśmy się na wyspę. Ptaki Hitchcocka pozdrawiają, ja się z Wami żegnam. Dziękuję, do usłyszenia. Janusz Stefańczak.